Szanowni rolnicy, mógłbym powiedzieć, że w najnowszym, trzynastym numerze Tygodnika Poradnika Rolniczego nie ma nic ciekawego do przeczytania. Ale to przecież nieprawda. Mamy dla Was dużo ciekawych artykułów. Piszemy między innymi o tym, jak rząd Holandii, któremu śmierdział obornik, wkurzył rolników, którzy po wyborach zaczną w tym kraju rządzić i ten rząd pokonali. Podajemy także prognozę Józefa Gorela, który twierdzi, że susza nam nie grozi, wyschnie południe Europy. Piszemy o tym, jakie pułapki czają się w tych nieszczęsnych ekosystemach, na co zwracać uwagę. Zastanawiamy się, czy bakterie mogą wygrać z chorobami roślin. I nie jest to żart, skoro chcą nam zakazać stosowania pestycydów. Piszemy także o Laluni, czyli ciągniku, który składał się z silnika autobusu, części węgierskiej dutry i chłodnicy ze Stara. Mamy dla Was także tekst o tym, że dostaniecie więcej pieniędzy za więcej miejsca dla loch. To w związku z tymi nieszczęsnymi ekoschematami. Jest także tekst o pękalach z Polskowoli, którzy zakochali się w simentalach. A także piszemy o tym, jak wielkim problemem są dziś ceny energii dla zakładów mleczarskich. Piszemy też o Pięczkowie, do którego niemal sto lat temu wprowadziła się Franciszka Tomczak. I zaczęła zmieniać tę wieś tak, że pamięć o niej trwa do dziś. Mamy też dla Was nasze konkursy na dziesięć ton wapna, piętnaście bel do siano kiszonki oraz czterdzieści lat na biegu. Serdecznie zapraszam do lektury. Jeżeli ktoś z Was nie ma tygodnika, wystarczy kliknąć na link poniżej, wypełnić formularz i natychmiast prześlemy bezpłatny egzemplarz.